Jarmark wrocławski już na stałe wpisany jest w kalendarz obchodów Bożego Narodzenia w stolicy Dolnego Śląska. Pomimo grudniowych mrozów i padającego śniegu na rynku można było spotkać licznych spacerowiczów, którym już udzielała się magia świąt.
Jest choinka, wszyscy dajemy sobie prezenty.
Rodzinną atmosferę, czas z bliskimi, no i prezenty oczywiście.
Choinkę lubię. Tak, tak, bo fajnie ten, w akademiku jak się siedzi, to przez cały rok tego nie ma, w domu jest tak spokojnie. No i śnieg by się przydał, którego jak zwykle chyba w tym roku nie będzie, jak mówią meteorolodzy.
Dla jednych obecność bliskich i niecodzienne dekoracje, dla drugich tradycyjne dania stanowić będą największą atrakcję tego wieczoru. Suto zastawiony stół to nieodłączny element kolacji wigilijnej, na której każdy znajdzie swój ulubiony przysmak.
Oczywiście barszcz z uszkami i pierożki z kapustą.
Karp <laughs> chyba jednak wygrywa.
Przede wszystkim kapusta z grochem i z grzybami.
Radość płynąca ze wspólnie spędzonych chwil z rodziną, otrzymane prezenty i parę dodatkowych kilogramów sprawiają, że większość z nas sentymentem odnosi się do bożonarodzeniowych świąt.